Rozdział 39. Także z błękitnej tkaniny, purpury i karmazynu zrobili szaty do służby, do posługiwania w świątyni. Zrobili też święte szaty dla Aarona, jak Pan rozkazał Mojżeszowi. I zrobili efod ze złota, błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i skręconego bisioru. Naklepali też złote blaszki i nacięli z nich nici do przytykania haftem błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i bisioru. Zrobili do niego naramienniki, aby się jeden z drugim mógł złączyć. Łączyły się na dwóch końcach. Także pas do efodu, który był na nim, z tego samego był i tak samo zrobiony, ze złota, błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i skręconego bisioru, jak Pan rozkazał Mojżeszowi. Do tego obrobili kamienie onyksu osadzone w złotych oprawkach, wyryte, tak jak pieczęci bywają ryte, z imionami synów Izraela. I umieścili je na naramiennikach efodu, aby były kamieniami pamiątkowymi dla synów Izraela, jak Pan rozkazał Mojżeszowi. Zrobili też haftowany pektorał, podobnie jak efod, ze złota, błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i skręconego bisioru. Był kwadratowy. Zrobili podwójny pektorał na 5 długości i na 5 szerokości, złożony we dwoje. I osadzili w nim 4 rzędy kamieni, w tym porządku: karneol, topaz i szmaragd w pierwszym rzędzie, a w drugim rzędzie karbunkuł, szafir i diament, a w trzecim rzędzie hiacynt, agat i ametyst, a w czwartym rzędzie beryl, onyks i jaspis, wszystkie osadzone w złotych oprawach. A tych kamieni z imionami synów Izraela było 12, według ich imion, które ryte były jak na pieczęci, każdy według swego imienia, według 12 pokoleń. Zrobili też do pektorału łańcuszki plecione ze szczerego złota. Zrobili także 2 złote oprawki i 2 złote pierścienie i przyczepili te 2 pierścienie do obu rogów pektorału. I włożyli te 2 złote łańcuszki w oba pierścienie u rogów pektorału. Drugie zaś końce obu łańcuszków przymocowali do tych dwóch oprawek i przyprawili z przodu do naramienników efodu. Zrobili również 2 złote pierścienie, które przymocowali do dwóch rogów pektorału na jego wewnętrznym brzegu, który był od strony efodu. Zrobili jeszcze 2 złote pierścienie, które przyprawili na dwie strony efodu, u dołu, naprzeciwko jego spojenia, ponad pasem efodu.
I przywiązali pektorał jego pierścieniami do pierścieni efodu sznurem błękitnym, aby był nad pasem efodu, żeby pektorał nie odstawał od efodu, jak Pan rozkazał Mojżeszowi. Zrobili także tkany płaszcz pod efod, cały z błękitnej tkaniny, a pośrodku płaszcza otwór, jak otwór w pancerzu, i obwódkę dokoła brzegu, aby się nie rozdzierał. Także u dołu tego płaszcza zrobili jabłka granatu z błękitnej tkaniny, purpury, karmazynu i skręconego bisioru. Zrobili też dzwonki ze szczerego złota i pozawieszali te dzwonki między te jabłka granatu u dołu dokoła płaszcza, pośród jabłek granatu. Dzwonek, a potem jabłko granatu i znowu dzwonek i jabłko granatu. U dołu dokoła płaszcza, do usługiwania, jak Pan rozkazał Mojżeszowi. Zrobili też dla Aarona i jego synów szaty tkane z bisioru. Mitrę także z bisioru i ozdobne mitry z bisioru i spodnie ze skręconego bisioru. Pas także ze skręconego bisioru, błękitnej tkaniny, purpury i karmazynu, haftowany, jak Pan rozkazał Mojżeszowi. Zrobili też blaszkę do świętej korony ze szczerego złota i wyryli na niej napis jak na pieczęci: Świętość Panu. A przymocowali do niej sznur z błękitnej tkaniny, aby była przywiązana na przodzie mitry, jak Pan rozkazał Mojżeszowi. I tak skończyły się wszystkie prace około przybytku, czyli namiotu zgromadzenia. I synowie Izraela zrobili wszystko, jak Pan rozkazał Mojżeszowi. Tak zrobili. I przynieśli ten przybytek do Mojżesza, namiot i wszystkie naczynia do niego, jego haki, deski, drążki, słupy i podstawki. Przykrycie ze skór baranich farbowanych na czerwono, przykrycie ze skór borsuczych i zasłonę do osłonięcia. Arkę świadectwa i drążki do niej i przebłagalnię. Stół, wszystkie naczynia do niego i chleb pokładny. Szczero złoty świecznik, lampy do niego, lampy ustawione w porządku i wszystkie naczynia do niego i oliwę do świecenia. Także złoty ołtarz, olejek do namaszczania, wonne kadzidło i zasłonę do wejścia do namiotu. Miedziany ołtarz i do niego miedzianą kratę, drążki i wszystkie naczynia do niego, kadź i podstawę do niej. Zasłony do dziedzińca, słupy i podstawki do niego, zasłonę do bramy dziedzińca, sznury i kołki do niej i wszelkie naczynia do służby w przybytku, czyli do namiotu zgromadzenia.
Szaty do służby w posługiwaniu w świątyni, święte szaty dla kapłana Arona i szaty jego synów do sprawowania urzędu kapłańskiego. Według wszystkiego, co Pan rozkazał Mojżeszowi. Tak synowie Izraela wykonali całą tę pracę. I Mojżesz obejrzał tę całą robotę, a zrobili ją, jak Pan rozkazał. Tak właśnie zrobili. I Mojżesz im błogosławił.